Jest z nami Michał Spaczyński, prezes zarządu, dyrektor zarządzający Polską Izbą Gospodarczą Maszyn i Urządzeń Rolniczych. Jesteśmy na targach Agro Show dwa tysiące dziewiętnaście, drugi dzień targów. Proszę kilka słów powiedzieć na, te, na temat tegorocznej imprezy. Coś o liczbach, co się ewentualnie zmieniło w porównaniu do ubiegłych edycji.
dwudziesta pierwsza edycja w tym roku, także mamy oczko. E, szczęśliwie pogoda nam dopisuje, jak widać frekwencja też. E, rzeczywiście dzisiaj mamy drugi dzień wystawy. To jest dzień poświęcony głównie młodzieży i szkołom rolniczym. Jak widać, bardzo licznie przyjechały do nas autokary z wszystkich szkół, niemal z całej Polski. E, także bardzo się cieszymy z tej frekwencji, bardzo się cieszymy z tego, że e, tak licznie również dopisali wystawcy, bo mamy siedemset trzydzieści jeden firm. E, także na pewno wszyscy, którzy przyjadą tutaj do Bednar, będą mieli na co e, popatrzeć, będą mieli z kim porozmawiać, będą mogli znaleźć wszystko to, co jest potrzebne do e, ich pracy codziennej, do ich gospodarstwa. E, będą mogli zdobyć wiedzę na temat tego, jakie są nowe trendy w naszej branży, ale nie tylko maszyn rolniczych, dlatego że mamy również wystawców z branży pasz, nasion, nawozów, wyposażenia budynków inwentarskich, suszań, silosów i wielu, wielu innych elementów, które, które na co dzień wykorzystują rolnicy w gospodarstwie rolnym. Co nowego na Agro Show w tym roku? No, sporo nowości, dlatego że bardzo dynamiczne pokazy polowe z nastawieniem na rolnictwo precyzyjne. Tutaj będziemy demonstrowali możliwości opryskiwaczy w tym zakresie oraz technika siewu uproszczonego i tutaj ponad dziewięć zestawów e, agregatów uprawowych właśnie do techniki uproszczonej, do siewu uproszczonego. Także myślę, że bardzo fajne trybuny obok, będzie można bardzo fajnie, w fajnych warunkach podziwiać możliwości tych maszyn, ale zaraz obok pójść do handlowca i zapytać o to, o szczegóły dotyczące, e, dotyczące tej, tej maszyny.
No właśnie, jeśli chodzi o handlowców, handel, to jak można ocenić sytuację w branży, nastroje, no bo jednak też tegoroczna susza, jak to wszystko wpływa, jak wygląda sytuacja na targach?
Nasza izba co miesiąc generuje raporty ze sprzedaży ciągników i przyczep rolniczych. Dzięki temu mamy bieżący ogląd na tą kwestię związaną, jak ta sprzedaż w poszczególnych miesiącach postępuje. No niestety dwa lata suszy w Polsce zrobiły swoje. Wiemy, że ta sprzedaż ciągników i przyczep niestety z miesiąca na miesiąc maleje, ale liczymy na to, że po, po tych zapewnieniach ze strony Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, że rzeczywiście przyspieszy ten proces podpisywania umów z rolnikami, że to wszystko spowoduje, że rzeczywiście te zastoje tych maszyn na placach dealerskich zaczną pomału i sukcesywnie maleć, a tym samym rolnicy będą otrzymywać maszyny, które są im potrzebne w gospodarstwie, które planują zakupić.
No dzisiaj na targach widzimy, że zainteresowanie sprzętem jest. Drugi dzień, tłumy zwiedzających rzeczywiście sporo osób tutaj przybyło.
Tak, to myślę, że to jest dobry prognostyk na to, że rzeczywiście rolnicy mają nadzieję na to, że te, to dofinansowanie, które, na które starali się, które starali się uzyskać, niedługo zostanie im przyznane i będą mogli realizować te, te zamówienia, co też widać po stoiskach, tak, wystawców. Oferta jest bardzo bogata, jest, myślę, każdy z producentów, każdy z importerów starał się dostosować to tak, żeby, żeby rzeczywiście w obecnej sytuacji rynkowej każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Dziękuję.